Witam wszystkich. Przymierzam się do zakładania noży, nowych noży. Już tutaj mam, zakupiłem i słuchajcie, długo zastanawiałem się i wahałem się, jakie noże założyć do sieczkarni. Wszystkim Wam polecałem noże oryginalne, bo z tego co rozbieram, widzę, czy z tego co kupujecie czasami gdzieś tam na internecie, no to jest dużo różnych zamienników, no różnej jakości, tak? Różnej jakości pokazujecie, czasami przywozicie mi te noże i widzę po prostu, jaka jest różnica. To jest nóż oryginalny, taki uszkodzony akurat tu jest wygięty w tym miejscu. Oryginalny, skośny. Nóż oryginalny jak wygląda, może do tego zacznę. Ma logo John Deere'a, numerek tu pod spodem 62076. Taki znaczek, takie buteleczki Busaltis i tam jakiś tam pod spodem LXY akurat tu jest. To jest tam różni się, różny jest. Musi mieć John Deere i Busaltis, nie? Takie musi mieć loga. <clears throat> Ma taką fakturę, czyli taki no, ten już jest taki troszeczkę używany, tak nie widać tego. O, tutaj to będzie może widać. Taki ziarnisty, taki ten metal jest taki ziarnisty tutaj jakby, nie? W tym miejscu. No i wiadomo, utwardzenie. Zamienniki widziałem tak, że nie mają w ogóle tego utwardzenia, albo mają jakieś takie ciemne. No i takie wyglądają jak żywa blacha po prostu, nie? Taka dosłownie żywa, żywa blacha zgięta tylko i jeszcze tutaj od utwardzania, od nie wiem, indukcyjnego przebarwienia takie, nie? Takie zamienniki widziałem. Ostatnio w tamtym roku się pojawiły też noże takie niby John Deere to sprzedawał, nie będę mówił tu jakie firmy, ale firmy, które mają, nie wiem, czy serwisy, czy tam handlują częściami John Deere'a, tak? No i sprzedawali niby John Deere, a było to logo John Deere'a, nie było logo Busaltis, tylko było John Deere i coś tam innego, już nie pamiętam, musiałbym odkopać sobie tam. No ale wyglądały jak blacha żywa, nie? Po prostu. A co ja tutaj mam, słuchajcie? Zaryzykowałem. No może nie zaryzykowałem, tak? Ale mam noże. Zobaczcie, jak wyglądają te noże. Noże wyglądają tak. Wyciągnę tutaj ze dwa. To są noże polskiej produkcji, bo teraz trzeba wszystko polskie kupować. Nie no, to są noże polskiej produkcji, słuchajcie. Pewnie znacie tą firmę.
Mechmasz Krotoszyn. Firma, z której kupuję walce gniotownika, którą Wam polecam jako zamienniki walcy gniotownika, tych oryginalnych walcy, no bo walce gniotownika oryginalne, no chociaż te z Mechmaszu są, nie powiem, bo dobrej jakości i tam nikt nie narzeka na razie. Dużo, dużo klientów moich jeździ na tych walcach z Krotoszyna, mają teraz te Shredlagę też tam, no ale to nie o tym tutaj chcę mówić teraz. Chcę wam powiedzieć o nożach. Zobaczcie, tutaj ta faktura tego noża jest taka sama właśnie jak oryginalna. Tak jak on by był nowy, to on by wyglądał dosłownie taką samą fakturę, tak samo by wyglądał. Zamienniki to będzie taka po prostu blacha. Blacha, czarna blacha. Dosłownie, dosłownie czarna, czasami malowane to już w ogóle jest siara, że tak powiem, jak jest malowane. Utwardzanie, ten węglik ładnie położony też. No jest go troszeczkę może mniej jak na oryginale. <clears throat> Bo zobaczcie. No może tam milimetr. Może z milimetr, jest go może mniej. Teraz zobaczcie, jak to on trzyma, jak one trzymają tutaj ten kształt, bo też z tym jest, powiem Wam, problem. Czasami jak jakieś przekładam noże, sieczkarnię robię, no to mówię, robię z tego co mam i tylko zakładam, widzę, że są zamienniki, to po prostu mi nie pasują w ogóle do bębna. Nie można ich założyć, nie można ich dokręcić, bo coś tu wystaje, tu wystaje więcej, tu przegięty jest, później problem jest z dokręceniem do śrub. A te, no mówię, mam do czynienia z nimi pierwszy raz. Kupiłem je na podstawie doświadczeń moich klientów, którzy koszą na tych nożach już 4 sezony, tam na kilku sieczkarniach. Także no można powiedzieć, że już są sprawdzone, tak? I nie było żadnych tam jakichś tam niespodzianek. Zobaczcie tutaj teraz jaka jest. On jest nawet troszeczkę grubszy. Przesunął mi się. Tak wezmę na tym nożu. On jest nawet troszeczkę grubszy jak oryginał. Jest ładnie bardzo wyprofilowany, no idealnie po prostu, bo widziałem, mówię, przyłożyłbym tam, no nie mam teraz akurat nic zgiętych noży, ale jak czasami mi po prostu przykładam te noże jeden do drugiego, to nie pasuje po prostu ten nóż jeden do drugiego, no. No ma inny kształt, inne przegięcie, no i później jest tam Meksyk w tym gardzieli. Tutaj mi się dotyka, bo jest przegięty ta końcówka, nie? Ale zobaczcie, tu jest pięknie, ładnie przegięty w tym samym miejscu. No idealnie po prostu skopiowane, nie? Idealnie skopiowane, czyli jest, no jestem pozytywnie zaskoczony, dlatego też nagrywam ten film, bo cena tych noży, teraz oryginalny nóż, właśnie co do ceny. Cena oryginalnego noża, teraz widziałem w internecie, takiego prawdziwego oryginalnego noża, to jest, oscyluje w granicach 210-220 zł brutto.
Jest wiele tam takich niby oryginalnych, zdjęcie jest oryginalnego tego noża. Zdjęcie jest oryginalnego, ładnie z tymi znaczkami, nie? Te profilowe zdjęcie, czy tam nie wiem jak tam te pierwsze zdjęcie, tak? A towarem jest zamiennik, nie? No i tam niektórzy piszą zamiennik, niektórzy piszą nawet, że to oryginał John Deere, nie? No, cena jest od 140 czy tam 159 chyba z tego co szukałem do 180, no prawie tam do 200, nie? No tak do 180 powiedzmy. I to są takie te zamienniki innych firm. No są jeszcze firmy MWS, taka firma chyba niemiecka, noże też produkuje. Widziałem te noże, no też tam dobre, nie? Ale takie blachy to są po prostu, takie blachy, nie? Co tam jeszcze są za firmy? MWS, jeszcze jest taka jedna na S, kurczę, Seros, mam te noże akurat tam do trawy. No i mówię, w tamtym roku wyskoczyły z tym logo John Deere'a, ale bez tego Busaltis, jakiś tam inny napis był, nie? No nie wiem, właśnie się zastanawiałem, kurczę, John Deere, mówię, zmienił firmę, która produkuje mu noże może, ale widzę, że w tym roku są nadal w sprzedaży te Busaltis, tak? Te noże, czyli no chyba raczej nie zmienił, tylko może nie wiem, no nie wiem, nie będę tam nikogo tutaj oceniał, oskarżał, czy coś tam, kto co robi, nie? No ale to są zamienniki, słuchajcie. Zamienniki lubią oryginalny nóż. Tutaj się zgiął akurat, nie? Trochę, bo coś tam nie pamiętam już co to było, bo nie mój akurat to jest ten nóż. Blacha się zagięła czy coś tam, nie? Jedne się gną, drugie pękają. Oryginalny chyba pęka, a te zamienniki się gną. No jak się pognie, to tam się pognie już wszystko w tym bębnie, nie? <clears throat> Jak pęknie, no to odpęknie ten nóż, wyleci i nie zrobi jakiejś tam szkody większej, nie? Także to są takie różnice. No z zamiennikami właśnie no mam informacje zwrotne często od klientów, że założyli i tam pękają, czy tam się gną, nie? I po prostu zawadza ten nóż i no gnie się, a że gną właśnie, że się gną pod wpływem pracy, tak? Ugina się, jak się ugnie, no to wali w stalnicę i bałagan, już jest wszystko pozamiatane, nie? Tak się dzieje. No i zaryzykowałem właśnie teraz te noże. Te noże kosztują chyba tam 130 tam z haczykiem brutto w tej firmie. Także cena jest na połowę, prawie na połowę nowego, tego nowego, oryginalnego noża. No jest ten tam mówił sprzedawca, że to po prostu cenę ma od 2 lat tą samą, nie zmienia. Dlatego jest też taka niska, tak? Bo kiedyś po tyle te noże były i tak została ta cena.
Teraz może jak reklamę zrobię, to może i będzie więcej. Zaraz ta cena, nie wiem. Znaczy no reklamy nie robię, nie prosił mnie sprzedawca, tylko po prostu chcę wam pokazać, jaka jest różnica, tak? W tych nożach, w cenie, na co zwrócić uwagę, tak? Myślę, że mówię, no ja doświadczenie znanych moich kolegów, klientów, którzy na tych nożach już koszą 4 sezony, po kilkaset hektarów i nic się na tym nie dzieje, tak? Nic się z tym nie dzieje, także są zadowoleni. No a nie ma lepszego, po prostu lepszego polecenia jak doświadczenie z pracy tych noży, nie? Także dzisiaj po pracy, dzisiaj troszeczkę mamy teraz remont, odświeżamy w oborze stanowiska po 20 latach. Idę co zjem i zakładam noże. Zakładam noże, ustawiam noże, zostawiam noże, łopaty wentylatora ustawić i tam jeszcze takich parę rzeczy pierdołek, nie? Bęben już tutaj, walec ten, który był taki brzydki, wyrzucony. No to chyba pokazywałem wam, nie? Wałki już włożone są. Jak ustawiamy noże, jeszcze wam pokażę. Tu macie otwór ten, który regulujecie, nie? To w szóstkach jest troszeczkę inaczej tam, te w siódemkach. Bo to otwór jest tam w 6000 serii tutaj, a w siódemce jest niżej. Ale tutaj macie ten sam otwór, jest tutaj, jak w tej przecięciu tej blachy. Tu jest otwór. Wkładacie pręt, ten, który jest do ryglowania tutaj u góry. No w siódemce nie ma tego pręta, bo jest takie zamki są, nie? No ale powiedzmy, że jakiś tam pręt wkładacie i do tego pręta tutaj ustawiacie nóż, nie? Żeby dotykał. Ja robię tak, że ustawiam jeden nóż z jednej strony, drugi nóż z drugiej strony. Najpierw zakładam dwa noże, dotykam, dojeżdżam do stalnicy. Później dojeżdżam do stalnicy, wtedy ustawiam sobie stalnicę, nie? Do tych dwóch noży dojeżdżam stalnicą. No i mam wypoziomowany tutaj tą powierzchnię. I wtedy obracam całym bębnem, bo czasami gdzieś tam z tyłu zawadzają i skrajnie, dlatego zakładam też noże te po bokach, bo czasami po te półksiężyce tam zawadzają, albo gdzieś tam o tylną blachę zawadzają, za mocno są wysunięte. Po prostu blachy czasami tam zużycie jest jakieś i przybliżają się, nie? I jeżeli mi nie zawadzają, i tak go tam bujnę parę razy, jeżeli widzę, że nie zawadzają mi, no to wtedy zakładam noże, nie? Wtedy już do tego poziomu, do stalnicy zakładam noże. A jeżeli mi zawadzają, no to wycofuję je do momentu, kiedy mi nie zawadzą. No i wtedy od stalnicy, tak, odstęp robię ten sam z jednej i z drugiej strony, żeby było równo wycofanie, tak, żeby to po prostu były równej No w równym odstępie, bo później ostrzałka nierówno wam będzie zdzierać, nie? Przynajmniej z początku, bo później może być tam już, później się wyrówna, tak jak zedrze z jednej, a z drugiej nie. Ale na początku będzie wam po prostu ostrzałka, nie? Też właśnie można sobie skorygować, jak jest fajnie ustawione, no to ostrzałkę jak się puści pierwszy raz, czy później, no to wtedy widać, czy one są dobrze ustawione, czy nie, nie? No ale to też ostrzałka musi mieć równą tą powierzchnię, ten właśnie taki świecący tutaj, ten musi być równy, to wiesz, wiele tam też rzeczy do tego dochodzi, nie? No to myślę, że to takie informacje na temat tych noży. Mówię, no polska firma, jest tam kilka firm. Nie, ja nie współpracuję, powiem szczerze, z tą firmą. Czasami tam kupuję od nich czy walce. Chyba raz czy dwa razy kupiłem. Dwa razy chyba kupiłem od nich walce. No okej, jest. Polecam po prostu ich tam jako walce gniotące, bo wiem, że tam jeszcze chyba są ze dwie, trzy firmy chyba w Polsce, które robią walce do gniotowników. Może nawet jest jedna, co chwali się, że lepiej, nie wiem, nie miałem styczności. Ale no na tej dużo moich klientów na tych walcach z Mechmaszu, z tego Krotoszyna tam, bo w Krotoszynie są dwie firmy, które produkują walce gniotownika, nie? Z tego co wiem, to jest tam Mechmasz. To z tej firmy wiem, że tam no, nie ma problemu z tymi walcami i ludzie są zadowoleni po prostu tam z tych walc. Produkują proste w prostych zębach, skośnych zębach i teraz to jeszcze shredlage. Czyli spiralne jeszcze produkują, żeby je spiralne te zęby są zakręcone i jeszcze są te shredlage, czyli jeszcze ponacinane, tak nie? Także jest tam tych rodzajów. No możecie skoczyć tam. Wałki produkują chyba te walce produkują i najśmieszniejsze produkują jeszcze, nie najśmieszniejsze, ale tak wam powiem. Produkują bębny. Takie bębny właśnie produkują. To jest jedyna firma w Polsce, która produkuje te bębny do sieczkarni. No cena jest tam duża, nie? Ale wszystkie firmy, które mają w Polsce nowe bębny i sprzedają jako oryginały, to są z tej firmy właśnie Mechmasz, nie? No, także tam, to oni mają tam chyba cennik jakiś na tym, tam nie wiem, bęben kosztował chyba 22 tysiące netto chyba, z tego co pamiętam, albo brutto, kiedyś zaglądałem. Taki cały bęben, nie? Widziałem już ten bęben, takim z urwanym uchem, urwaną osią akurat u mnie przyjechał. Poszedł na złom. Też taki właśnie nowiutki był, nie? To pewnie od nich tam był. No ale to oś się urwała dlatego, że ją pod łożyskiem się obrobiło i no i się ucina po prostu wtedy w tym miejscu tam, nie? Po iluś tam hektarach. Jak ktoś jeszcze pospawa albo coś zrobi, to jest całkiem, nie? No dobra, to starczy wam informacji. Na razie trzymajcie się.